Hej, z tej strony Łukasz. Witam Was na moim kanale. Rysujemy z książki George'a Bridgmana. Jestem na stronie dwudziestej. Rysuję sylwetkę kobiecą, która znajduje się po lewej stronie. Wyznaczyłem sobie czubek oraz dół mojej postaci, gdzie, gdzie powin-, powinna się skończyć. Pomyślałem sobie, że podsumuję to, co do tej pory dowiedziałem się z książki, żeby Wam streścić. I pierwszą rzeczą będzie, zanim narysujesz pierwszą linię, musisz mieć jasny plan tego, co chcesz narysować. Słuchajcie, to są takie moje luźne tłumaczenia z książki, więc nie są to jakieś przykłady, cytaty takie może idealne. Więc w razie czego przepraszam. I po tym cytacie na stronie mieliśmy właśnie te, to jest chyba w pierwszym moim filmiku, e, sugestie, jak powinniśmy rysować postać, wyznaczyć ramę od głowy, pociągnąć do szyi, tam do, e, jak to, jak ułożyć ramiona, e, rozrysować prawą, lewą stronę, e, starać się, żeby te kilka linii nadało kształt postaci, później tam jest wykańczanie już rysunku. E, jak widzicie, tutaj no nie stosuję tej zasady, jakby nauczyłem się, raczej nauczyłem się, no robię tak by symetrycznie, bardziej tak od góry, staram się iść w dół, na zasadzie relacji pomiędzy niektórymi kształtami, bryłami i tak sobie to układam. I bardzo często później właśnie też poprawiam. Gdybym teraz faktycznie zaczął tą sylwetkę kobiecą od prawej strony, żeby nadać jej ten kształt, który widzicie po, po, w książce po lewej stronie, mógłbym to nawet zrobić linią pionową, o, teraz tak patrzę, od, yy, od pachy, yy, iść po prostu w dół, później mamy na wysokości kolan to wcięcie, yy, łydka fajnie wystaje, znowu wcięcie na kostce i prawdopodobnie może bym to szybciej znalazł, ale no, tak jak mówię, ja się dalej uczę rysować, nigdy nie skończę, yy, bo to nie o to chodzi. No tutaj znalazłem właśnie ten błąd, że <laughs> nogi wychodziłyby strasznie krótkie, więc dorysowałem to tak, jak powinno być.
Yy, wróćmy jeszcze do Bridgmana, co on tam pisał. Yy, są trzy główne bryły. Głowa, klatka piersiowa oraz miednica. Same w sobie nie mogą się przemieszczać, prawda? Ale gdyby te bryły zostały wygięte w tył, do przodu, obrócone, skręcone, przesunięcie ich nadaje postaci ruch, akcję. I teraz ostatnie, ostatnie tutaj yy, uwagi z tej strony właśnie, co rysuję, jest to na, są one na samej górze. Yy, no, tak jak tytuł rozdziału. Musimy mierzyć przede wszystkim wzrokowo, porównując główne masy, następnie mechanicznie. Yy, ręka całkowicie wyciągnięta, głowa tak przechylona, że oko znajduje się blisko ramienia, jak to tylko możliwe. Ja tu mechanicznie też używam do tego takiego cyrkla. I, i zobaczycie go też, jak, jak go używam. I przez długi czas się wzbraniałem. Ogólnie ja się za, zawsze wzbraniałem przed jakimkolwiek mierzeniem, bo wydawało mi się, że to ma przyjść samo i, i to oko ma się tak szybko, to oko ma się tak szybko nauczyć jakby yy, rozpoznawać te proporcje, kształty, że, że nie będę tego potrzebował. I jeżeli nie wyjdzie wam kilka razy rysunek, to schowajcie dumę do kieszeni, weźcie cokolwiek do pomiaru patyczek, jakiś do szaszłyków, ołówek, cokolwiek macie pod ręką i spróbujcie sobie tak zmierzyć, o na przykład cyrkiel szkolny nawet, i spróbujcie sobie zmierzyć postać i ją przerysujcie wtedy za pomocą tego. I tu kolejna uwaga, którą kiedyś słyszałem, że nieważne jak rysujesz, te linie nie będą, nie muszą być nawet idealne, ale jeżeli faktycznie zachowamy te proporcje, to, to wtedy rysunek jakby dla, dla, dla odbiorcy, dla jakiegoś widza jest zawsze przyjemny i, i, i taki, taki jak powinien być. A z tą ręką mm, wyciągniętą maksymalnie, to też jest prawda. E, kilka razy zdarzyło mi się rysować, że po prostu miałem rękę zgiętą w łokciu lekko, e, z tego względu, że lepiej mi było przeliczać, e, przeliczać na papier proporcje, ale wtedy <laughs> wychodziło tak, że no za każdym razem te proporcje się i tak gdzieś gubiły, ponieważ właśnie ta ręka była raz zgięta tak, raz tak. Jeżeli, jeżeli ją wyciągniecie całkowicie, nadgarstek będzie zawsze w tej samej pozycji, oko będzie na tej samej linii tak samo, no to macie takie minimalne, że tak powiem, prawdopodobieństwo wystąpienia jakichś błędów.
A jako ciekawostkę Wam dodam, że e, nagrywam to audio po raz trzeci do filmiku, bo jedno się zepsuło, drugie się nie nagrało, no i to jest trzecie. Myślę, że się uda. Tak jak mówiłem poprzednio, nie będę rysował wszystkich postaci jednak i rysunków z tej książki, bo, bo byłoby to może niepotrzebne i no i może zbyt, nie wiem, e, chyba niepotrzebne. Dodatkowo mam jeszcze bardzo dużo pomysłów na nagrywanie kolejnych e, odcinków, nie do końca związanych nawet z książką Bridgmana. Tak jak mówiłem, chciałbym Wam pokazać inne książki o sztuce i rys- związanego, związane z rysunkiem, które według mnie mogłyby Was zaciekawić. Nie wiem, czy już o tym mówiłem. Jest kilka fajnych książek, naprawdę dobrze zrobionych azjatyckich. Co prawda też są często one w języku azjatyckim. Niektóre są gdzieś tam, nie wiem, z językiem angielskim takim też łamanym, no maszynowo przetłumaczonym, ale, ale da się to jakby tłumaczyć i faktycznie używać tego. Z tym, że często ich styl jest faktycznie połączony albo z artystą, który to robił, albo ze stylem anime i manga. No, tu się zbliżamy do końca. W tej chwili trzymam ołówek, jak zauważyliście, całkiem inaczej niż do tej pory. To z tego względu, że wstałem po prostu z krzesła, z większej odległości mogę teraz porównać łatwiej, gdzie są jeszcze jakieś błędy. Tutaj akurat z tym, z tą ręką schowaną za plecami, za, za, za miednicą mi to nie wyszło, akurat za bardzo ją jeszcze zgiąłem. No i tu jest finalny rysunek. Zachęcam do polubienia, zasubskrybowania i komentowania. Pozdrawiam Was wszystkich, hej!